We wtorek dziewiętnastego kwietnia na ulicy Mostowej w Miłosławiu doszło do poważnego pożaru domu jednorodzinnego. Spaleniu uległo całe poddasze budynku, a pomieszczenia znajdujące się poniżej zostały zalane podczas akcji gaśniczej. Cały ocalały dobytek mieszkańcy wynosili ze spalonego domu z pomocą rodziny i sąsiadów. Na miejscu zdarzenia szybko pojawił się burmistrz Miłosławia Zbigniew Skikiewicz. W akcji brało udział sześć jednostek Straży Pożarnej z Wrześni, Miłosławia, Orzechowa i Czeszewa. Na ulicę Mostową przybyli również specjaliści z pogotowia energetycznego. Świadkowie początku pożaru mówili o iskrzeniu w okolicach przewodów. Mieszkańcy zwracali także uwagę na nieszczelny hydrant.
Panie kapitanie, czy są jakieś problemy z wodą? Widzimy tutaj hydrant, który no nie wydaje się do końca sprawny. Jak to jest?
Hydranty, tak jak widzimy, no jest wyciek wody z tego hydrantu, niemniej jednak zapotrzebowanie wodne było dobre. Zastępy korzystały również z innego hydrantu oddalonego o jakieś dwieście trzysta metrów stąd, także zasilanie było na bieżąco.
Na określenie przyczyny pożaru oraz wycenę strat jest zdecydowanie za wcześnie.